Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zaktualizować mapy we fabrycznej nawigacji Mazdy. Do tego celu będzie nam potrzebne oprogramowanie Mazda Toolbox. Ja już mam to oprogramowanie zainstalowane, także sobie już tutaj otwieram. Następnie musimy się zalogować na wcześniej utworzone swoje konto. Jeżeli nie mamy, to musimy takie konto sobie utworzyć. Ok, i tak jak widzicie, mamy dostępną mapę grudzień 2022. Subskrypcja darmowa jest przez 3 lata. Mi się kończy akurat 16 stycznia 2023 roku, więc to będzie moja ostatnia aktualizacja fabrycznych map, bo prawdopodobnie nie będę przedłużał subskrypcji na aktualizację tych fabrycznych map, ponieważ jest ona bardzo droga. Z tego co kojarzę, kosztuje ponad 700 zł na te 3 lata. A i tak głównie korzystam z Google Maps przez CarPlaya, więc to raczej jest mi zbędne. Ok, więc klikamy instaluj. Tutaj zapyta nas się, czy chcemy utworzyć backup. Zalecam go utworzyć, bo w razie jakby jakiś błąd nam wyskoczył podczas aktualizacji, to możemy łatwo sobie przywrócić starszą wersję. Więc klikamy backup. Nasza kopia zapasowa została utworzona pomyślnie i klikamy instaluj. I praktycznie to jest wszystko. Teraz aktualna wersja mapy jest pobierana. Kiedy ściąganie zostanie zakończone, nastąpi instalacja oprogramowania. To potrwa około pewnie pół godziny. Tu jest bardzo ważna informacja, jeżeli ktoś z Was ma jeszcze starą kartę 8-gigabajtową, to niestety tej aktualizacji nie będzie w stanie dokonać. Z tego względu, że po prostu mapy już od jakiegoś czasu, chyba od bodajże dwóch nawet wcześniejszych aktualizacji, zajmują troszkę więcej miejsca i na kartach 8 gigabajtowych nie da się tych aktualizacji zapisać, przeprowadzić. Wyskakuje po prostu błąd podczas instalacji. Z tego co wiem, Mazda wymienia te karty za darmo, przynajmniej tak było w moim przypadku. Nie wiem, jak to jest w przypadku aut, które są już po gwarancji, bo akurat u mnie jeszcze samochód był na gwarancji, kiedy kartę wymieniałem, więc wystarczyło, że się po prostu zgłosiłem do autoryzowanej stacji i starą kartę moją 8-gigabajtową wymienili na kartę 16. I dopiero wtedy mogłem bezproblemowo dokonać aktualizacji map. Także jeżeli ktoś ma z Was po prostu starą kartę, to niestety tej aktualizacji na pewno nie będzie mógł wziąć i dokonać. Warto w takim przypadku skontaktować się z autoryzowaną stacją Mazdy, czy po prostu należy nam się darmowa wymiana takiej karty.
Także tak jak widzicie, aktualizacja map została zakończona. Było to banalnie proste, praktycznie wymagało to paru kliknięć, więc myślę, że nikt nie powinien mieć problemów, żeby takiej aktualizacji sobie dokonać. Dla pewności tutaj jeszcze sprawdzimy, czy rzeczywiście ta aktualizacja przebiegła poprawnie i czy mamy wszystko prawidłowo. I tak jak widzicie, tutaj zainstalowana wersja mapy to jest grudzień 2022, więc wszystko zostało dokonane poprawnie. Także wystarczy nam tylko po prostu teraz włożyć kartę do samochodu i cieszyć się nowymi mapami. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!